Cześć Petrolheadzi. Dziś spory o to, która marka jest lepsza: Audi, B M W czy Mercedes. Dawno stały się internetowym memem. Na poważnie próbować coś komuś udowadniać mogą chyba tylko uczniowie, bo wszystkie trzy firmy osiągnęły taki poziom perfekcji, że wybór między nimi to kwestia gustu i osobistych preferencji. W jednej klasie lepszy jest jeden producent, w innej drugi, a wraz z nową generacją szala znów przechyla się na stronę konkurencji. Chociaż oczywiście możecie podyskutować w komentarzach, to rzecz święta, choć niezbyt wdzięczna. Ale do rzeczy. Wiadomo, że Audi dołączyło do tego wyścigu jako ostatnie, a my dziś opowiemy, jak to się stało. Na początku lat osiemdziesiątych koncern Volkswagen, choć nie był jeszcze gigantem, jakim jest dziś, mocno stał na nogach dzięki sukcesowi Golfa i Passata. W Wolfsburgu uznali więc, że nadszedł czas, by sięgnąć po wyższe segmenty. W zanadrzu mieli przecież markę z Ingolstadt o bogatej historii i solidnym potencjale. O sportowej stronie tego planu opowiadaliśmy już w filmie o Audi R S dwa i trochę przy okazji rajdowego Coupé Quattro, ale dziś czas na luksus i prestiż. Jak wiadomo, firma z Ingolstadt wywodzi się z kwartetu marek działających pod szyldem Auto Union. Obok Audi był to Horch, D K W i Van Lehrer. To właśnie dziedzictwo Horcha, marki słynącej z najbardziej luksusowych samochodów, posłużyło za fundament przyszłego sukcesu czterech pierścieni. Flagową limuzynę postanowiono oprzeć na nowoczesnej, jak na połowę lat osiemdziesiątych, Audi sto generacji C trzy, a konkretnie jej topowej wersji oznaczonej jako dwieście. Problem w tym, że Bawarczycy i Stuttgartczycy byli już daleko z przodu ze swoją W sto dwadzieścia sześć i tym bardziej najnowszą E trzydzieści dwa. Audi dwieście, choć było świetnym autem, wciąż pozostawało zbyt proste, by mogło rywalizować z tymi mastodontami. Co więc robić? V osiem musi być. Tak postanowiono, a żeby podkreślić prestiż, nazwano model po prostu Audi V osiem. Jego seryjną wersję zaprezentowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Centralna część nadwozia praktycznie nie różniła się od tańszych wersji, ale przód i tył zostały solidnie przeprojektowane. Z tyłu zmiany sprowadzały się głównie do grubszego zderzaka w kolorze nadwozia, który optycznie wydłużał i uszlachetnił sylwetkę. Przód natomiast przeszedł prawdziwą rewolucję. Auto otrzymało nową maskę z zintegrowanym grillem, bardziej eleganckie, węższe reflektory, a także większy zderzak z dużymi kierunkowskazami i światłami przeciwmgielnymi w jednej obudowie. Ale najważniejsze kryło się wewnątrz. Największym wyzwaniem podczas projektowania było zmieszczenie potężnego silnika godnego flagowego modelu w samochodzie, który nie był do tego przystosowany. I choć pod maską setki można by schować słonia, kto widział, ten wie, przednia napędowa platforma miała swoje ograniczenia. A może jednak nie przednio napędowa, w końcu już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Audi na dobre wprowadziło swój słynny napęd Quattro, który zyskał światową sławę właśnie dzięki sukcesom sportowego coupé o tej samej nazwie. Skoro bawić się, to na całego. Tak pomyślano w Ingolstadt, a może raczej w Wolfsburgu i obdarzono flagowy model unikalnymi rozwiązaniami. Przypomnijmy, pierwsza napędzana na cztery koła seria siódma w klasie S pojawiła się dopiero na początku lat dwutysięcznych, a to oznaczało sporą przewagę nad konkurencją. Drugim autem była w pełni ocynkowana karoseria, ale tym Audi słynęło już wcześniej. Natomiast fakt, że to właśnie w V osiem szeroko zastosowano aluminium, jest mniej znany. Tak, tak, z tego lekkiego metalu wykonano niemal cały przód auta oraz wiele innych elementów. To jeszcze nie w pełni aluminiowa A osiem D dwa, ale był to zdecydowany krok w tym kierunku. Nie dziwi więc, że gwarancja na korozję wynosiła aż dziesięć lat. To zaleta, którą bardziej docenili kolejni właściciele niż pierwsi, bo jak wiadomo, solidna karoseria to podstawa, gdy mówimy o ponad trzydziestoletnim samochodzie. Jednak w przypadku kolizji zdobycie niektórych aluminiowych części do tak rzadkiego auta może być dziś kosztowne.
Czy stać cię na to, by kupować części karoserii niskiej jakości i wymieniać je co roku? Marnować nerwy, czas i spore pieniądze na blacharkę? Jak nie, to zapraszamy do carsplace. Ta polska firma dysponuje największym asortymentem w całej Europie, oferując części własnej produkcji nawet do takich marek, o których nigdy nie słyszałeś. Progi, nadkola i inne elementy z ocynku, błotniki, maski i drzwi z włókna szklanego. carsplace tworzy je na lata, a nie na szybki zysk. Ocynk potrafi się trzymać do dziesięciu lat, a włókno szklane w ogóle jest praktycznie wieczne i niezniszczalne. Masz wątpliwości? Kliknij link w opisie i zobacz sam. Menadżerki carsplace są zawsze do Twojej dyspozycji.
Co więcej, sam silnik V osiem również wykonano z aluminium. Udało się go zmieścić pod maską i był naprawdę udany. Miał pojemność trzy i sześć litra, wtrysk paliwa oraz wiele nowoczesnych rozwiązań. Był jednocześnie lekki, kompaktowy i mocny. Przy dwustu pięćdziesięciu kilometrach spalał średnio dziesięć i dziewięć litrów na sto kilometrów, i bez problemu radzi sobie z cięższą niż zwykle setką. A przytyła ona całkiem sporo. Standardowa Audi dwusetka ważyła około półtorej tony, natomiast V osiem już tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Automatycznie skrzynia, jak to w tamtych latach bywało, miała tylko cztery przełożenia, ale dynamika pozostawała całkiem niezła. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmowało dziewięć i dwie sekundy, a prędkość maksymalna wynosiła dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Krótko mówiąc, właściciel takiego auta nie miał się czego wstydzić, a konkurencyjne modele w tamtym czasie osiągały podobny poziom. Co więcej, to właśnie w tym modelu Audi po raz pierwszy połączyło Quattro z automatyczną skrzynią biegów, oczywiście zmodyfikowano też zawieszenie. Samochód otrzymał większe koła z szerszymi oponami dwieście dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt R szesnaście. Rozstaw kół został poszerzony, a z tyłu pojawiło się wielowahaczowe zawieszenie. Wszystko to poprawiło prowadzenie, które musiało skompensować dodatkową masę i ciężki silnik umieszczony z przodu. Niemcy dopracowali V osiem do tego stopnia, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku weszła na tory mistrzostw D T M, gdzie rywalizowała z kompaktowymi Mercedesami W dwieście jeden i B M W M trzy E trzydzieści. I trzeba przyznać, że odnosiła pewne sukcesy. W sezonach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i dziewięćdziesiątego pierwszego kierowcy za kierownicą V osiem wielokrotnie stawiali na podium, a pewnie robiliby to dalej, gdyby zmiana regulaminu technicznego nie zmusiła Audi do opuszczenia wyścigów tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jednak, jak wspomniano na początku, V osiem nie była samochodem stworzonym z myślą o sporcie, a przynajmniej nie głównie. Aby konkurować z potężnymi rodzimymi rywalami, trzeba było zaoferować wyjątkowe, komfortowe wnętrze. W Ingolstadt naprawdę się postarali. Pakowali tutaj wszystko, czym w tamtym czasie dysponował koncern. I w przeciwieństwie do tradycyjnie skąpych konkurentów, już w podstawie znalazło się to, za co inni kazaliby sobie słono dopłacać. Pełny pakiet elektryczny, przednie fotele z elektryczną regulacją, podgrzewaniem i pamięcią dla czterech ustawień, wykończenie ze skóry i drewna, rolety na tylnej i bocznych szybach, pełnoprawna dwustrefowa klimatyzacja, osiem głośników, komputer pokładowy z funkcją samodiagnostyki, A B S z możliwością dezaktywacji, wbudowany telefon, a nawet dywaniki z naturalnej wełny. Poprawione wygłuszenie także sprawiało, że nikt nie żałował dopłaty. Osobnej wzmianki wymaga system ProContent, który Audi na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych promowało jako tańszą alternatywę dla poduszek powietrznych. Jego istota polegała na tym, że w razie kolizji specjalny układ linek odsuwał silnik w dół, kolumna kierownicy oddalała się od kierowcy, a pasy bezpieczeństwa były automatycznie naprężane. Niestety system się nie przyjął i później klienci mogli już zamówić klasyczną poduszkę powietrzną kierowcy. Początkowo model oferowano wyłącznie z silnikiem trzy sześć napędem quattro i automatyczną skrzynią, ale z czasem pojawiły się inne warianty. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wprowadzono możliwość zamówienia pięcio- lub sześciobiegowej skrzyni manualnej, jednak największą nowością był V osiem o zwiększonej pojemności cztery i dwa litra i mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. To właśnie ten silnik uczynił z tego sedana prawdziwie szybki samochód. Sprint do setki zajmował jedynie sześć i siedem sekundy. W dziewięćdziesiątym drugim roku zaprezentowano przedłużoną o trzysta milimetrów wersję V osiem L, jeszcze bardziej luksusową, z pełnym wyposażeniem, włącznie z telewizorem, lodówką i magnetowidem. Pod maską tych limuzyn znajdował się wyłącznie silnik cztery i dwa. Istnieją też informacje, że planowano produkcję wersji kombi V osiem Avant, ale projekt nie doczekał się realizacji. Jedyne istniejące auto znajduje się dziś w muzeum marki. Niestety, choć pierwszy krok w stronę segmentu premium nie był katastrofą, to sukcesem również nazwać go nie można. Mimo wysiłków Audi V osiem nie tylko nie była tańsza od Mercedesów i B M W, ale wręcz kosztowała o dwadzieścia procent więcej, a pod względem prestiżu wciąż nie dorównywała konkurencji. Co tu dużo mówić, mimo imponujących zmian względem Audi sto, większość klientów wciąż widziała w niej po prostu drogą setkę wycenioną na poziomie klasy S i serii siódmej, bez wyraźnego uzasadnienia. Na dodatek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Audi sto przeszło na nową generację C cztery, która była już samochodem zupełnie innej epoki, większym, nowocześniejszym i wygodniejszym. To sprawiło, że zakup dziesięcioletniej konstrukcji w kosmicznej cenie stracił sens. W efekcie w dziewięćdziesiątym czwartym roku Audi V osiem zniknęło z rynku, osiągając łączny wynik sprzedaży zaledwie dwadzieścia jeden tysięcy egzemplarzy. I jeśli wydawało Wam się, że Opel Senator z poprzedniego odcinka był klapą, oto dowód, że można gorzej. Jednak Audi miało już w zanadrzu zupełnie nowy model osiem D dwa, który okazał się wielkim sukcesem i od tego momentu bez żadnych kompleksów konkurował z B M W i Mercedesem. Ale to właśnie dzisiejsza bohaterka Frau V osiem utorowała mu drogę. Z Wami był CarGasm Club. Jeśli podobał Wam się ten materiał, koniecznie sprawdźcie inne filmy na naszym kanale. I pamiętajcie, jeździcie ciekawymi samochodami. Do zobaczenia.